Wielokrotnie przemawiał niegdyś Bóg do ojców przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Takie jest świadectwo Jana. Gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem, kto ty jesteś? On wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając, ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go, cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odrzekł, nie jestem. Czy jesteś prorokiem? Odparł, nie. Powiedzieli mu więc, kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali. Co mówisz sam o sobie? Odpowiedział, jam głos wołającego na pustyni. Prostujcie drogę pańską, jak powiedział prorok Izajasz. A wysłannicy byli spośród faryzeuszów i zadawali mu pytania, mówiąc do niego, czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Jan im tak odpowiedział, ja chrzczę wodą, pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u jego sandała. Działo się to w Betanii, po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu. Oto słowo Pańskie. Pierwsza sobota miesiąca gromadzi nas w wspólnej modlitwie i wołaniu do Niepokalanego Serca Matki Bożej. Jest to piękna pierwsza sobota, ponieważ złączona głęboko w tajemnicy Narodzenia Pańskiego. Dopiero co zakończyliśmy wczoraj oktawę Narodzenia Pańskiego, a więc jakby ten przedłużone świętowanie przyjścia naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Ale trwamy dalej w tej atmosferze, w duchu świętowania Narodzenia Dzieciątka. Śpiewamy kolędy, towarzyszy nam szopka. I dziś przychodzi do nas nasza pierwsza sobota. Zaśpiewaliśmy już godzinki ku czci Niepokalanej, a teraz w tej mszy świętej idziemy razem z nią, z naszą Matką, do Pana Jezusa. I dziś pojawia się również postać świętego Jana Chrzciciela. Jeszcze raz ta postać tak głęboko związana z Adwentem jest ukazana w Słowie Bożym dla nas. Abyśmy sobie jeszcze raz uświadomili, że Jan, poprzedzając Pana Jezusa, wskazuje na Jego wielkość. On właśnie mówi: nie jestem godzien, aby rozwiązać choćby rzemyk u Jego sandałów. I kiedy wysłannicy z Jerozolimy, kapłani, lewici, faryzeusze dopytują Jana, kim jest, po kolei zaprzecza wszystkim im, ich pytaniom. Nie jest zatem Eliaszem, nie jest Mesjaszem, ani nawet nie podaje się za proroka. Kimże jesteś, pytają. Ja jestem głos wołającego na pustyni. Jan przyszedł, aby przygotować drogi pańskie. W tej swojej pokorze, w uniżeniu wskazuje na wielkość Pana Jezusa. I tutaj, moi kochani, spoglądamy od razu na postać Matki Bożej. Ona, podobnie jak Jan, staje się głosem, który wzywa nas, aby powrócić do Jezusa, aby w naszym życiu odnowić i odnawiać swoją relację, osobistą relację z Bogiem. Myślę, że ten głos jest bardzo ważny, jako że rozpoczęliśmy wczoraj nowy rok kalendarzowy, a więc każdy z nas ma pewnie jakieś konkretne plany na ten rok, zamierzenia, jakieś punkty sobie wyznaczył. Daj Boże, żebyśmy właśnie takie punkty, zamierzenia, cele w naszym życiu mieli. Otóż na pierwszym miejscu wśród tych wszystkich celów i zamierzeń powinniśmy mieć naszą relację z Panem Jezusem. Nigdy nie jest jej za mało. Nigdy nie jest ona już wystarczająco głęboka. Zawsze można ją pogłębić, zawsze można ją odnowić, ożywić. Ale kochani, to nie my odnawiamy i to nie my pogłębiamy, tylko łaska Boża w nas. Zawsze mamy ten sam schemat, zawsze mamy to samo działanie. To łaska Boża przychodzi do nas jak to światło w ciemności.
A naszym zadaniem jest z łaską Bożą współpracować. Naszym zadaniem jest na łaskę Bożą odpowiadać. Na te wszystkie natchnienia, do dobrych czynów, do modlitw, do pewnych gestów i postaw w naszym życiu. Abyśmy stawali się przez to bliżsi Panu Jezusowi, żeby było w nas więcej tego światła, które przynosi nam Jezus. Matka Boża jest odblaskiem tego światła, jest jakby przeczystym zwierciadłem, w którym nie ma żadnej skazy, żadnej zmarszczki, żadnego zepsucia. Matka Boża jest najpełniejszym obrazem, lustrem działania Boga w człowieku. To w niej, jak w zwierciadle, przegląda się dobry Bóg. A zatem, kiedy patrzymy na Maryję, kiedy chwalimy z Maryją Pana Jezusa, kiedy śpiewamy maryjne pieśni od chociażby nasze godzinki, to już jest wejście w relację ze świętością. To jest wejście w relację z Matką, która prowadzi nas do Syna, która zawsze prowadzi nas do Boga. Nie bójmy się zatem na początku tego nowego kalendarzowego roku, nie bójmy się tej naszej pobożności maryjnej. Ona nigdy nie będzie stanowiła żadnego zagrożenia dla wiary w Pana Jezusa. Przeciwnie, im więcej w nas miłości do Maryi, tym więcej w nas miłości do Jezusa. Bo nie ma miłości matki bez syna. W ogóle nie ma matki bez syna. To Syn Boży jest najważniejszą osobą naszej wiary. To Bóg stoi w centrum naszej wiary. I przy tym nasza maryjność, nasza pobożność, nasza modlitwa nam pomaga. Modlimy się dziś w tej mszy świętej za członków róż różańcowych, ale ogarniamy naszą modlitwą również wszystkich, którzy w naszym Kościele, w naszej wspólnocie modlitwy przez internet wspólnie z nami wołają do Boga. Chwalą Pannę Świętą, adorują Pana Jezusa, uwielbiają Boga Najwyższego. Wypraszajmy za przyczyną Niepokalanej Matki te wszystkie łaski, których Bóg zechce nam udzielić. I bądźmy jak Jan Chrzciciel, którzy i swoją postawą, i swoim życiem, i swoją modlitwą przygotowują drogi dla Pana.